Ej, yo, what's up, guys, nie wiem. Dobra, słuchajcie, patrzcie, co tutaj mamy w ogóle, jakaś nowa emotka jest. Wow! Słuchajcie, patrzcie tutaj, co mamy w ogóle. Questy są chyba, nie? Nie wiem, jakieś skrzynie w przyjemnym parku. To ja tego nie robię, bo to jest trudne. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak, że se polecimy gdzieś, okej? A w ogóle, zobaczcie, jaka jest tutaj społeczność. Jakieś, nie wiem, skiny, których nie znam. Goście próbuje coś ćwiczyć, nie wiem. Ja kompletnie nie umiem grać w tę grę. Nie wiem, jakieś poziomy 161, 174. Oja, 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 oja. Widzicie ten niebieski przedmiot tam? Widzicie go? Bo ja go widzę i to jest AWP, więc tam nie lecę. Ale Aha, co wyście myśleli, że powiem, że co, że gościu jest. Jak to się stało? Słuchajcie, no. To jest moja pierwsza likwidacja od nie wiem ilu lat. A dobra, tam jest chłop. Słuchajcie, tutaj mamy zaciętą walkę. Ja nie mam ammo. I oczywiście gościu ma RPG, nie? Fioletowego. Także turbo maśniutko w ogóle. Dobra, czy mi się zaliczy quest? Dobra, super. Są jakieś skrzynki tutaj do otwierania? Dobra, otwieramy kolejne ze ściany. Wiedziałem, że coś znajdę. Po prostu wiedziałem, że coś tutaj znajdę, że coś tutaj będzie. Przed chwilą to wyrzuciłem, żeby to podnieść od nowa. Aleśmy to wypili teraz. Pięknie, razem, wspólnie. Dobra, słuchajcie, bo ja słyszałem, że ktoś tutaj jest. I słyszę nadal. I ludzie będą obici. To jest po prostu... Jest! Hehe. Dobity! Dobity i teraz mam tyle lutu. Tyle, tyle mam lutu teraz, że ci wszyscy ludzie to mnie mogą, jakby to powiedzieć, smoknąć w dół. I jeszcze mamy jakiś przedmiot zarąbisty. I jeszcze leczenia mamy. Nie, no przecież to jest klasa, słuchajcie, no. A tutaj...
Słuchajcie, no to jest po prostu szczęście to po prostu. Ja dostałem taki efekt teraz. Dobra, i teraz gdzie jest ten człowiek? Słyszałem go. Też chciałem się dowiedzieć, z jakiego powodu mój kolega, ja wiem, że tutaj jest gdzieś snajperini, od którego przed chwilą dostałem bombula, bombela. Dobra, słuchajcie. Nie wiem, co on odwala, bo to jest jakieś głupie... Nie na miejscu. Ojeju! Ojeju, ojeju, o mój Boże, zrobiliśmy aż 3 questy chyba. O ja! O jać! Nie no. Co to jest? Co ja dostałem tutaj? Nie no, słuchajcie, przecież to jest... Ja nie wiem, co to jest, ale to jest... Chyba, aha, i to się zmienia w młotek i w inne przedmioty, tak? Kilof, jakieś, nie wiem, kość, młot, sierp. Nie ma sierpu? W ogóle chyba pierwszy raz zakładam tę lotnię. No po prostu, nie wiem, taka lipna mi się wydaje. A tutaj proszę, jakieś, kurde, ciasto z wilka, wilka karakana. Słyszeliście o wilku karakanie? Bo ja słyszałem, słuchajcie, i wilk karakan to jest taka podła postać. Szary przedmiot? Proś o szary, a dostaniesz, nie wiem, jakiś niebieski, pomlewski. Kurde. O! Dobra, słuchajcie, patrzcie, patrzcie teraz, co się dzieje w ogóle. To jest broń zwykła. No gościu! No ej, ale to jest niesprawiedliwe, halo. Pa, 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 pa. Dobra, słuchajcie, wiecie co oznacza niepowodzenie? Niepowodzenie oznacza, że trzeba sobie posłuchać czegoś, jakiejś piosenki, muzyki. Nie mam pojęcia. Na przykład, mam tego za dużo na przykład. Mogę powiedzieć, że potrzebuję posłuchać muzyki dla moich uszu. Hoppa! Jop. Co to jest? To jest jakaś postać? Karnet bojowy, halo? Jakaś odtrutka kontratoksyna. Jakieś 3, nie wiem, zażyj lekarstwo. Ojać, ojać. Ile potrzebuję tego zrobić? O, czekaj, czekaj, jak znajdę. Poza typu te.
Gościu, dawaj. Robimy pozę. Pozę robisz! Gościu, pozę. Mogę sobie przeszukiwać skrzynię. A, ja no słuchajcie, tak jak
Tak Pan Jezus powiedział.
szukajcie, a znajdziecie. Co oznacza, że jak tutaj polecimy, to znajdziemy, no. No znajdziemy. Bo jak polecimy, to będziemy szukać. A jak będziemy szukać, to znajdziemy. I tutaj widzę, że kolega jest totalnie niekulturalny. Mam 10 HP. Nie no, to jest brak kultury. Totalny przejaw braku kultury. Żeby strzelać do lecącego, to nie jest ta sama gra, słuchajcie. Słuchajcie, to nie jest ta sama gra. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, naprawdę czasami trzeba zrobić prosto. Tutaj kolega postanowił, że będzie się próbował jakoś pochwalić swoimi umiejętnościami, że tak to nazwę. A wyszło jak wyszło, słuchajcie. Nie, no tutaj to już jest tak zwana zagłada. Nie no, słuchajcie. To co tutaj widzimy? Jeju, jakie to jest po prostu chamczuk najgorszy. Słuchajcie, to jest...
Nie wiem, słuchajcie, jak ja to robię, że tak to wychodzi, aczkolwiek, nie wiem, to jest wyższa szkoła jazdy, nie? Preferuję chyba jednak to od RPG, ponieważ, nie wiem, ja to jednak RPGistą nie jestem. Aczkolwiek to, jak dobrze widzieliście, no to jakoś to wyszło. I fajnie by też było sobie, widzę, później wziąć takie inne rzeczy, a tutaj widzę, że kolega jest. Także można by było sobie sprawić taki podjaździk mały. Taki, że tak powiem, laser wyszedł. Nie wiem, dobra. Wykorzystamy sobie to chyba do końca. A później weźmiemy sobie ewentualnie jeszcze to. O, tutaj widzę, że mam pistolecik maszynowy. Wow! Kogoś jeszcze tutaj mamy? Nie wiem, jakiegoś... Pamiętam, że był jeszcze jakiś snajper, który się do mnie pruł gdzieś, ale chyba już tego nie ma. Dobra, to mi chodzi o to, żeby sobie po prostu wziąć to. I sobie wziąć tę AWP-kę stąd. Gdzie ona sobie leżała? O, tutaj. Dokładnie tę AWP-kę. Bo chciałem sobie wziąć, ponieważ jednak lepsza jest AWP niż to coś tutaj. Aczkolwiek to też jest fajne, a ja wolę mieć jednak apteczkę, dobra. Nieważne, już koniec. Ale jak widziałem, no to też się chyba przydaje. Ale już dobra, starczy. O, widzę, że tam strefka. To idziemy. Aczkolwiek tutaj trzeba wyjść, okej. Jesteśmy w strefie, no pięknie. Pięknie, jest strefa. Fajnie było jeszcze jeden krąg burzy przetrwać. No tutaj widzę tego człowieka jednego. Kolego, jakbyś... Jak zwykle nie umiem celnąć z malutkiej odległości do przeciwnika. I oczywiście dostaję skądś, nawet nie wiem skąd. No to jest ten gość, nie no spoko, spoko, dobra, to już się pożegnamy może. Właśnie. Nie usłyszałem, że się podbudował, tylko po prostu stałem sobie w miejscu bez obudowania. Także to, aczkolwiek zrobiliśmy parę questów, wow, jeszcze sobie zagraliśmy. Nie wiem, no mi się wydaje, że w ogóle wow, bo... A, w ogóle to chciałem zdobyć. Można by było odebrać też w sumie. Może nie wyposażać, aczkolwiek można by było sobie go obejrzeć też. Można by było, no można, można.
A można, jak najbardziej. Jeszcze jak.
Dobra, ale ja się już z wami chyba żegnam tym nowym skinem. I co, ile w ogóle widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo, to jest najprawdopodobniej Counter-Strike. I co? I się żegnamy tym pozytywnym jak tańce z Fortnite akcentem. Żegnamy się i przechodzimy już do outro, także mam nadzieję, że wam się film spodobał i co?
Do następnego. Dobrego dnia!